Muzykanty, grajta juchy!
W tym zimowym anturażu mróz, śnieg, ale piękna pogoda słoneczna. Witamy Państwa z gościnnej ziemi zblewskiej, na której poszukiwacze smaku dzisiaj na chwilę osiądą. Słychać konie, na której osiądziemy na chwilę, aby pokazać Państwu zwyczaje związane z karnawałem, kiedyś zwanym zapustami. Jest ze mną pani Wanda z Koła Gospodyń Wiejskich w Zblewie, która już chce nam powiedzieć co nieco na temat zapustów. Pani Wando, zapusty króciutko.
Ostatnie trzy niedziele karnawału to zapusty. To je niedziela starozapustna, mniasopustna i zapust. Latoś je bardzo piękna pogoda, wiele śniegu, tak jak tu widzicie, wtedy robimy kuligi. I dziś też tu do nas przyjechali goście, których serdecznie witamy. Tu w naszych stronach kuligi są zwyczajne, ale nie jano to. Zwyczajne jest to, że w zapusty przyjeżdżają goście i jedzie się w gościna, i chodzi się na muzyka, na bale, bo ojce tak powiadali, że jak kto w zapusty się nie bawi, nie przyjmuje gości i sam w gości nie jeździ, to będzie miał chudo bez całki rok. I to je bodaj prawda.
Bodaj prawda, a chudo nie będzie, gwarantujemy Państwu to z całą stanowczością. Będą hulanki, swawole, tańce, sanna już była. I za chwilę pokażemy, jak wyglądały zapusty, mięsopust, czyli objadanie się mięsem, wesołe zabawy, szaleństwa na Kociewiu jeszcze jakiś czas temu.
Zapusty to jest taki szczególny czas, w którym ludzie są skłonni do zabaw, do uciech, do balów różnych, ale nasze dziadusie to tak powiadali. Kto tak się nie bawił w zapusty, ani na gościna nie jechał, ani do niego nikt nie przyjechał, toć tan będzie miał chudo bez całki rok. A to też jest takie przysłowie, że prędzej co możesz znaleźć u stankały, jak u chwalibuksy. Na nie? No. Są tu bardzo różnorodne potrawy, które serwuje się tu na Kociewiu, w naszych stronach, w zapusty. Są tu tak, kiszki swojskie, biała kiszka leberka, pasztetowa.
Leberka.
To jest wszystko srodze smaczne, bo to jest swojskiego wyrobu. Nasze koleżanki przygotowały też fałszywy zając z gęsi czarlina, tak.
Czarna z gęsi.
Jest też zrobiona kapusta z golonko, bo wieta, tu na Kociewiu to tak nasze babki gadały, że jak zapusty, to nagotujem kapusty, ale taki, że świnia musi swoją nogą przez nia przejść, czyli kapusta z golonką.
Tak.
Tu jest okrasa. Są też dania inne z ryb, to znaczy śledziowe, a ze słodkości to mamy pączki, po naszemu pomelki, chruściki, u nas gadają grochowinki, krążki, co tu jeszcze, rogaliki też. To wszystko na zapusty nasze gospodynie wykonują. Ale jak ktoś chce tak galantnie przyjąć gości, tak fajnie, to psiecze róże karnawałowe.
Jesteśmy w tej chwili w kuchni, jest ze mną pani Ela Szablewska, która, zwróćmy uwagę na strój pani Eli. Jest to typowy strój kociewskiej gospodyni, tak?
Tak, z Mlewskiej gospodyni, z koła gospodyń, tu u nas takie mamy nasze stroje. No i mamy te fartuszki, pieczemy pączki teraz na ten czas, chrusty, no i karnawałowe róże.
Które dzisiaj będziemy smażyć dla Państwa specjalnie tutaj w tej kuchni.
Na specjalnych gości mamy zawsze karnawałowe róże, pieczemy.
Dla specjalnych gości w karnawał specjalne karnawałowe róże w świetnym ludowym stroju zblewskim. Zatem może przystąpimy do smażenia tych róż. Co potrzeba, żeby takie róże zrobić? Pani Elu?
Tak, mamy tu dwie szklanki mąki, tak, 5 żółtek, 5 łyżeczek pudru cukru, 5 łyżek śmietany gęstej, osiemnastki, łyżeczkę octu, no jak mamy spirytus, to spirytusu łyżeczkę.
Mąka. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Aha, dobrze.
No i to zagniatamy. Wsypuję mąkę, 2 szklanki mąki.
Mhm.
Wtedy wlewam żółtka.
Tak.
Wlewam żółtka. Weźmie łyżka śmietany.
Dobra. Takie ładne wiejskie żółtka.
Tak, od naszych wiejskich zblewskich kur.
Żółte. Szczęśliwie hodowanych w warunkach bezstresowych.
Nasz bezstresowy.
Bezstresowe kury, tak. Śmietana.
Śmietana gęsta, 5 łyżek.
Mhm. Tak.
Puder cukier.
Tak.
Puder cukier.
Czyli wszystko pani wrzuca właśnie do miski, wszystkie składniki bez żadnych tutaj wielkich ceregieli.
Tak, wszystkie składniki. Tak.
I jeszcze pani pewnie do tego doda tego octu, tak?
I teraz w środek jeszcze dodam octu.
Mhm, dużo.
Łyżeczkę.
Mówi pani, że można spirytus zamiast tego octu też łyżeczkę, tak?
Można spirytus. Jak najbardziej spirytus.
Czy dla amatorów spirytusu może 3 łyżeczki na przykład?
Nie, raczej nie.
Nie przesadzać?
<laughs> Nie przesadzę.
Dobra. Proszę państwa, nie przesadzać z ilością spirytusu. A z octem w sumie też nie. Teraz się domiesza.
I to wszystko wymieszam.
Mhm.
Później wezmę na stolnicę.
Tak, i musi pani wtedy to zagnieść.
I to muszę tak wygniatać, aż tak, wie pan.
Czyli aż będzie pani miała taką kulkę.
Tak trzeba wnieść, aż tą mąkę się wszystkie składniki się zmieszają razem.
Aha. Mhm. Ono jest takie elastyczne w miarę to ciasto. Jest dość twarde, widzę, ale takie też się wydaje elastyczne.
Tak. Elastyczne i później trzeba ciężko, ale to rozwałkować na cienkie, nie?
Mhm.
I rozwałkować.
Dobrze, no to będziemy się teraz wałkować. O, świetnie.
Wie pan, w domu jest stolnica duża,
Mhm. Poradzimy sobie.
ale to się da. Dobrze. Teraz może dużą, bo mam na dużą, mam na średnią różę, tak jak tu to mniejsze, a tu jest duże.
Tak, to teraz tak, mam... Aha. Bo taka róża składa się z kilku, z trzech części.
Z trzech części.
Pani teraz będzie wykrawać, o, jedna część, duża.
Dużą, średnia,
Czyli widać, że takie różne szklanki, kieliszki, jakieś salaterki tu się przydadzą, prawda?
tak,
Średnia, mniejsza.
i mniej. I teraz robię 5 takich odległych nacięć.
Rozumiem.
3, 4 i 5.
Prawie że magiczne te nacięcia są. 5 nacięć.
1, 2, 3, 4, 5.
Tak. To są...
Jedno. To jest białko.
Aha, czyli białko z jajek?
Jedno białko, bo te drugie jajka są niepotrzebne, ale jedno zostało.
No rozumiem, więc białko jedno z tych trzech żółtek zostało, z pozostałych możemy na przykład zrobić sobie maseczkę na twarz.
Tak.
Mhm. Dobrze.
Wkładam, tu posmarowałam i tu, na ten średni, tu wkładam.
Tak. I teraz musi pani skleić te płatki.
I teraz na tę górną część nie skleję, nie wkładam.
Nie.
I tu naciskam, że to się płatki rozchodzą do płatka, na gorący tłuszcz, gorący, gorący tłuszcz.
Aha. Czyli... A, rozumiem. I na rozgrzany tłuszcz, widać, że ten tłuszcz jest gorący. Mhm. I płatkami do spodu.
No, mniejsze.
No proszę, jaki ciekawy przepis. Ja wcześniej takich róż karnawałowych nie widziałem. To dla mnie to jest jakaś nowość. Myślę, że dla naszych widzów też.